Cześć, jestem Julia. Dzisiaj chcę Ci pokazać, jak sobie zrobić taki długi, bardzo efektowny i przede wszystkim ciepły szalik, wykorzystując Knitting Machine. Poza Knitting Machine będziemy jeszcze dziergać ostatni kawałek szalika, żeby go ładnie zamknąć w szpic na drutach.
Mam 4 motki włóczki Coco od Furora Yarns. Jest to włóczka dosyć ciemna i w dodatku ma takie pętelki. Próbowałam z niej dziergać szalik na drutach, natomiast idzie to strasznie ciężko właśnie przez te pętelki, więc stwierdziłam, że zrobię z niej szalik, ale na Knitting Machine. Zaczynamy od tego, że potrzebujemy kilka metrów takiej włóczki stratnej, którą sobie zaczniemy robótkę. Pamiętajmy, że nasza maszyna musi być ustawiona w trybie robienia tuby, a nie panelu, czyli na literkę T. I zaczynam nabieranie oczek od tego, że przeciągam tę nitkę w ten sposób. Krótki ogonek wkładam do środka i zaczynam kręcić, omijając jeden dzióbek, a następnie zahaczając o jeden dzióbek. Omijając i zahaczając. I tak na zmianę przez całe pierwsze okrążenie. Pilnując, żeby na pewno włóczka została chwycona przez ten haczyk. Czyli omijam, zahaczam, omijam, zahaczam. I tak na zmianę. Dojechałam do końca, czyli do mojego białego haczyka. Teraz wkładam nitkę w podajnik tutaj i zahaczam ją tutaj na dole przez naprężacz nitki. I teraz już jadę normalnie, czyli po prostu kręcę i pozwalam, to sobie zacisnę, żeby każdy haczyk nabierał nitkę. Zrobiłam jedno okrążenie, myślę, że włóczki starczy mi na jeszcze jedno okrążenie. Takich okrążeń przygotowawczych można zrobić 10 albo 5, jak kto woli. Myślę, że 3 ogólnie wystarczą, zwłaszcza że tylko tyle mam włóczki. Więc teraz sobie wkładam tę nitkę do środka i już będę działała włóczką właściwą. To może być dość ryzykowne, ale spróbuję podwójną nitką przerabiać szalik. Najpierw trochę odwinę sobie z motków włóczki i zrobię sobie małą kuleczkę, dlatego że ta włóczka później posłuży mi do zakończenia robótki w elegancki sposób. Nie będę już musiała nitki dokładać wtedy dodatkowo, tylko wykorzystam to, co mam tutaj nawinięte. Zawinęłam taki kłębek i teraz go wrzucam do środka i chwytam podwójnie nitkę. Zahaczam ją tutaj o pierwszy haczyk i wkładam, o, sam się zahaczy, tu w mój podajnik do włóczki. Zahaczam tutaj o to miejsce do naprężenia nici. Tę nitkę, którą mam od motka, staram się rozwinąć tak, żeby była luźna i nie robiła mi dodatkowego naprężenia. I teraz pilnuję, żeby się zahaczyło o pierwsze oczko Że pierwszy haczyk na pewno chwycił mi tutaj tę włóczkę i kolejny, i dalej już pójdzie prosto. Najważniejsze, żeby te pierwsze haczyki chwyciły, wtedy już można trzymać naprężenie nitki. I zaczynam kręcić. Przy takiej włóczce, która ma bardzo dużo pętelek, trzeba pamiętać, żeby włóczki dobrze schodziły tutaj z tego dzióbka, a także jeśli poczujecie jakiekolwiek naprężenie, że nie chce się kręcić, że coś się zahaczyło, trzeba dokładnie przyjrzeć się haczykom, bo być może one brzydko chwyciły te pętelki, które tutaj są i trzeba będzie coś palcem, szydełkiem albo igłą odhaczyć ręcznie, żeby nie złamać sobie dzióbka. I to już praktycznie koniec filozofii na tym etapie, dlatego że staramy się powoli właśnie i ostrożnie, pilnując dobrze tych haczyków, kręcić maszyną, tak żeby się dziergało. A dopiero kiedy zużyjemy już praktycznie całą włóczkę, będziemy ściągać ją z maszyny, ten nasz szalik, naszą robótkę, i wtedy będziemy zakańczać ładnie szalik w taki trójkącik już na drutach, bo na maszynie nie damy rady tego zrobić. Więc to, co teraz przed nami, to taki najnudniejszy etap pracy, w którym po prostu kręcimy ostrożnie i patrzymy, czy każde oczko ładnie się chowa. Długo nie trzeba było czekać na taką sytuację. Tutaj zahaczyło mi się o haczyk włóczka i nie mogę jechać dalej, bo czuję silne naprężenie. Zauważyłam to, więc teraz ciutkę cofnę, tak dosłownie o 2 mm i zrzucę tę pętelkę tutaj, co się zahaczyła z haczyka. O, i już idzie płynnie dalej. Trzeba po prostu na takie sytuacje uważać przy takiej włóczce, która ma pętelki. Pokażę Wam teraz, jak ja łączę nitkę, ponieważ tu już mi się nitka jedna skończyła, a robię podwójnie, więc tę nitkę sobie tu wyjmuję i wkładam do środka. Biorę nową nitkę i wkładam ją też do środka. Umieszczam tutaj obydwie w tym podajniku i w tym tutaj naprężaczu. I teraz trzymam sobie lewą dłonią te dwa ogonki tutaj. Powolutku. Jak już dwa ząbki chwycą mi tę włóczkę, to już wiem, że ona mi nigdzie nie ucieknie, więc tutaj po prostu robię supełek.
I wrzucam te nitki do środka. Tutaj chwytam, sprawdzam, czy wszystko jest ok i mogę kręcić dalej. Skończyła mi się już włóczka. Tutaj jest 341 okrążeń pokazanych, ale ja bym tak do końca nie ufała temu licznikowi, ponieważ on czasami przeskakuje co dwa. Teraz będę chciała już zakończyć szalik, więc ściągam go z Knitting Machine. Włóczkę wkładam do środka, haczę ten ostatni ząbek i teraz powolutku jadę sobie przez kilka jeszcze tych ząbków. I teraz biorę druty, moje w rozmiarze numer 6. Są to druty bambusowe Seeknit. Wybrałam je dlatego, że są trochę szorstkie i będę miała większą kontrolę nad tym, jak oczka mi się ślizgają po nich. Tutaj było to oczko, o które jeszcze mam, od którego idzie nitka. Dlatego wybieram to następne oczko, gdzie nitka już nie była prowadzona. I teraz lekko pociągam tę dzianinę i staram się podważyć i nabrać to oczko na drut. I tak samo robię z następnym. I przeciągam. I w ten sposób od razu oczka nabierają mi się na druty. Nabrałam jeszcze kilka oczek, więc kręcę dalej. I znowu te haczyki, które się schowały, mogę z nich ściągnąć włóczkę na drut. Ściągnęłam wszystkie oczka na drut i mogę wyciągnąć już szal z Knitting Machine. Teraz mogę już rozpakować moje zawiniątko. Ja sobie zawsze tak zwijam do środka, żeby nie haczyła ta dzianina o podłoże w momencie, kiedy kręcę. To jest strona prawa, tak jak było na maszynie. To widzieliśmy stronę lewą od środka, a strona prawa jest na zewnątrz jakby. W przypadku tej włóczki bardziej mi się podoba strona lewa, dlatego ja wyjmę w ten sposób dzianinę, żeby strona lewa była jakby moją prawą w ostatecznym wyrobie. I teraz, mając tak zwinięty ten szalik, będziemy go naciągać. Tutaj jest ten początkowy motek, że te oczka się
naprostowały. Trzeba ten szalik porozciągać. Włożyłam sobie tutaj znacznik początkowy. Choineczka będzie mi symbolizowała początek okrążenia. I teraz ciekawa rzecz, ponieważ ja zdecydowałam się, że lewa strona będzie na zewnątrz, a prawa w środku. To będę dziergała tak dziwnie, jakby od środka, mając prawą stronę w środku. Więc będę robiła oczka prawe i przerabiam 22 oczka. Przerabiałam 22 oczka i teraz robię tak, że ściągam oczko, ściągam oczko i wbijając się od lewej strony przerabiam dwa razem. Włożę mój znacznik, ten drugi, on będzie mnie informował o miejscu, w którym mam zrobić redukcję. I teraz przerabiam dwa oczka razem na prawo, wbijając się od razu od lewej strony. W ten sposób. I tak straciłam dwa oczka w tym okrążeniu. I dalej jadę do znacznika początkowego normalnie. Będę tak wytracała dwa oczka co drugi rząd i w ten sposób szalik zrobi mi się w taki trójkącik. Czyli jeszcze raz redukcję robimy w ten sposób, że w jednym okrążeniu, w nieparzystym, redukujemy dwa oczka do jednego z prawej strony markera i dwa oczka do jednego z lewej strony markera. Czyli ściągnąć, ściągnąć, przerobić dwa na prawo, a tutaj od razu przerobić dwa na prawo. W kolejnym okrążeniu, w parzystym, przerabiamy wszystkie oczka na prawo i znów mamy nieparzysty, więc znów robimy redukcję. I robimy tak do samego końca, aż zostaną nam, nie wiem, 2-3 oczka. Zostały mi ostatnie 4 oczka na drutach po tej redukcji, więc chwytam je po prostu na igłę, ściągam te wszystkie 4 oczka, zaciskam i teraz tę nitkę po prostu schowam gdzieś w środku. Używam do tego igły z ostrym czubkiem, tak żeby lepiej się powbijać w tę dzianinę i żeby nic nie było widoczne, chociaż na tej włóczce nie jest to w ogóle trudne. Jeżeli chodzi o drugą stronę, tutaj gdzie mieliśmy pomocniczą nitkę, po prostu musimy znaleźć te oczka zahaczone o naszą roboczą nitkę, podebrać je na drut i dopiero wtedy spruć pomocniczą nitkę, dlatego że to jest włóczka właśnie typu bukle, strasznie ciężko jest zobaczyć te oczka, dobrze jest więc mieć tę nitkę w kontrastowym kolorze i wtedy łatwiej nabiera się te oczka, bo od razu widać, gdzie one są zahaczone. I w ten sposób zakończymy drugą stronę tego szalika dokładnie tak samo jak tę pierwszą. Zrobiłam już pełne okrążenie, więc teraz pozostaje mi tylko wypruć nitkę.
Jak pociągniecie za tę włóczkę, za ten krótszy ogonek, od którego zaczynaliśmy, to wtedy widzicie, że ona się jakby ściąga w pewnym miejscu i znajdując to miejsce, można szybko się tej włóczki z tego miejsca pozbyć. O, właśnie widząc, za który sznureczek należy pociągnąć. I po wyciągnięciu tego sznurka z pierwszego okrążenia już ta włóczka dalej się pruje praktycznie sama. I mamy wszystkie oczka normalnie na drucie i możemy zakończyć. Mam nadzieję, że ten tutorial był dla Ciebie przydatny. Jeżeli masz knitting machine, nigdy nie dziergałeś szalika, no to do dzieła, bo to jest naprawdę prosty sposób. A wykorzystanie włóczki boucle właśnie na knitting machine zaoszczędza nam bardzo dużo czasu, zwłaszcza że to nie jest najłatwiejsza włóczka do dziergania, a prezentuje się rewelacyjnie.